A więc tak, wziąłem, podkręciłem urządzenie, troszeczkę szybciej powinno pójść, albo nawet bardzo szybko, nie umiem powiedzieć jak, zobaczymy zaraz. Yy, muszę docisnąć takim kółkiem, to jest zwykłe kółko, takie byle jakie można powiedzieć. No docelowo tu się montuje na ramieniu jakiś taki ładny docisk na łożyskach, który idealnie zawsze pod kątem prostym uderza. Jeśli ja przesunę kółko w tą stronę albo w tą stronę źle trzymając, to przesuwam opakowanie, no i się krzywo etykietuje. Jeśli zrobimy dobrze, to będzie idealnie. Tutaj będzie można zaobserwować, jak przeskoczy etykietę, czyli urządzenie minimalnie stanie, ale przeskoczy na następną etykietę i tak będzie szło bez przerwy, dopóki go nie wyłączę przyciskiem. Docelowo u pana stanie, zawsze po, po, po jednej etykiecie stanie. Tutaj jest tak zrobione to, że no, klient zażyczył inaczej, więc nie jestem w stanie inaczej tego zrobić. Więc y, kwestia jest taka, że teraz wezmę i docisnę kółkiem pod idealnym kątem, włączę urządzenie. Wyłączę. Teraz nie wiem, czy ono się... A, widzi pan? Urządzenie oczywiście nie stanęło, więc przykleiła się następna etykietka, dlatego ja ją teraz wezmę i oderwę. I teraz tak, pęcherzy nie ma. Oczywiście na samym końcu tutaj właśnie odkleiłem przed chwilą tą naklejkę, co nam zeszła, więc to dociśniemy. Jest ok, a jak nam wyszły tutaj przerwy? Jest minimalnie krzywo, minimalnie, gdzieś o pół milimetra, ale na pewno podejrzewam, jest to kwestia tego mojego kółka nieszczęsnego, którym po prostu krzywo trzymałem, bo tak jak... Troszeczkę mi, momencik, bo bateria pada.